Wszystkie sekretne kody w Sonic Speed Simulator. Czyli witajcie, moi drodzy, jestem Jeremi, słuchajcie, i w tym odcinku pokażę wam dokładnie wszystkie kody w Sonic Speed Simulator, słuchajcie, od początku do końca. Więc słuchajcie, w tym odcinku zobaczcie sobie każdy kod w Sonic Speed Simulator, słuchajcie, który już istnieje, a do tego, słuchajcie, spróbujemy znaleźć zupełnie nowe, nieodkryte kody w Sonic Speed Simulator, o ile takie istnieją. W każdym razie pamiętajcie, aby koniecznie zostawić łapę w górę, suba z dzwonkiem, napiszcie koniecznie, słuchajcie, w komentarzu, jeżeli wy znacie jakiś kod, słuchajcie, który może działać, albo słuchajcie, kod, który sprawdziliście, że działa. W każdym razie, słuchajcie, moi drodzy, pamiętajcie też o tym, że mamy, słuchajcie, nowy Camping Quest update, słuchajcie, i ogólnie, żebyście koniecznie, słuchajcie, zdobyli tego Anglerbiga i, słuchajcie, Campera Knucklesa i, słuchajcie, żeby najszybciej ich zdobyć, to posłuchajcie, lecicie sobie tutaj po tej części mapy, słuchajcie, każdy balon sobie niszczycie, tutaj, słuchajcie, niszczycie sobie po prostu te grape'y, czyli, moi drodzy, winogrona i później po prostu, słuchajcie, się resetujecie i po prostu biegniecie sobie dalej, moi drodzy, ale niektóre kody, które, słuchajcie, wam dzisiaj pokażę, naprawdę pomogą wam bardzo w każdym update'cie, słuchajcie, właśnie w Sonic Speed Simulator, bo naprawdę są one bardzo potężne, słuchajcie, i te kody są naprawdę, słuchajcie, potrafią wam wykierować całą gierkę, więc naprawdę, moi drodzy, koniecznie zobaczcie ten odcinek do końca, bo słuchajcie, naprawdę nie pożałujecie. W każdym razie, moi drodzy, na samym początku zacznijmy od podstawowych kodów, moi drodzy, czyli od kodu, moi drodzy, zacznijmy może od kodu na przykład, moi drodzy, którego byśmy mogli tutaj zacząć? Słuchajcie, zacznijmy sobie od kodu może thank you ciao, thank you ciao. I słuchajcie, ten, o, przepraszam was, thank you ciao. To jest, słuchajcie, pierwszy kod, thank you ciao. To jest, moi drodzy, kod, który daje wam, moi drodzy, z tego co pamiętam, darmowego peta ciao. Czyli, moi drodzy, jest on naprawdę bardzo fajny, bo słuchajcie, dzięki niemu będziecie mogli zdobyć, słuchajcie, nowego peta. Czyli, moi drodzy, thank you ciao. I, moi drodzy, ja już ten kod oczywiście wykorzystałem, tak, moi drodzy, już go wykorzystałem. W każdym razie, słuchajcie, on dawał któregoś, słuchajcie, z ciao, czyli, moi drodzy, na przykład, moi drodzy, chyba z tego co pamiętam jakiegoś, o, chyba ten Bloxian Chao bodajże, albo Gratitude Chao, a Gratitude Chao chyba, to był ten, moi drodzy. W każdym razie bardzo fajne Chao, moi drodzy, i zrobimy się tak, że będziemy, słuchajcie, próbowali znaleźć jeden ukryty kod i, słuchajcie, tak na przemian, słuchajcie, z jednym sprawdzonym kodem. Więc słuchajcie, zobaczmy na przykład, czy teraz kod, nie wiem, zadziała na przykład, nie wiem, Metal Knuckles. Dobra, słuchajcie, zobaczmy, czy on zadziała. I, moi drodzy, kod nie działa. Dobra, w każdym razie przejdźmy teraz do kolejnego kodu, moi drodzy, czyli do kodu, który, moi drodzy, nazywa się tym razem, moi drodzy, może na coś innego wejdźmy. Czyli, moi drodzy, na przykład 30k thank you spróbujmy, 40k thank you. I słuchajcie, ten kod, oj, przepraszam was, nie piszę, 40k thank you. I to jest, moi drodzy, kod na jakiś boost, z tego co pamiętam, moi drodzy. Ten kod 40k thank you, słuchajcie, albo powinien dać wam magnet, albo, słuchajcie, jakiś coin boost, coś takiego. W każdym razie, słuchajcie, ja już ten kod wykorzystałem, więc słuchajcie, nie pamiętam za bardzo, co on takiego dało. W każdym razie, moi drodzy, on naprawdę spoko. Pamiętajcie, aby go, słuchajcie, koniecznie wykorzystać, bo naprawdę, słuchajcie, aż szkoda byłoby, słuchajcie, go przegapić i, słuchajcie, go nie wykorzystać. W każdym razie, moi drodzy, ogólnie, jeśli tylko a propos tego update'u, to słuchajcie, pamiętajcie, aby koniecznie właśnie zbierać, słuchajcie, wszystkie grape'y z prawej części mapy. Słuchajcie, jak już pozbieracie te wszystkie rzeczy, to słuchajcie, wyjdźcie sobie z gierki i po prostu, słuchajcie, dołączcie z powrotem, tak, moi drodzy, aby po prostu się wszystko zrespawniło, słuchajcie, nie trzeba było czekać i, moi drodzy, wtedy bardzo szybko zbierzecie, słuchajcie, wszystkie grape'y, bo słuchajcie, bardzo łatwo je się zbiera, więc pamiętajcie o tym, moi drodzy, I teraz czas na kolejny kod, słuchajcie, który zobaczymy, czy działa, słuchajcie, jako ukryty kod. Więc zobaczmy, słuchajcie, czy taki kod zadziała. Na przykład spróbujmy może na przykład, moi drodzy, kod może na przykład Metal Knuckles, coś takiego, słuchajcie. Spróbujmy na przykład, moi drodzy, kod Metal Knuckles, ok? Zobaczymy, moi drodzy, czy działa Metal Knuckles. Zobaczmy, słuchajcie, czy taki kod w ogóle zadziała. Więc uwaga, moi drodzy, kod Metal Knuckles, zobaczmy, czy działa i kod, słuchajcie, nie działa. Więc słuchajcie, mamy na razie kolejny już kod, który nie działa, słuchajcie, który próbujemy, czy działa, czy nie. W każdym razie, słuchajcie, na razie żadnego ukrytego kodu nie odnaleźliśmy, ale czas przejść, słuchajcie, do kolejnych kodów istniejących. Czyli, moi drodzy, zobaczmy na przykład kod tym razem, moi drodzy, Sonic Central. I to jest, moi drodzy, kod Sonic Central, czyli, moi drodzy, Sonic Central to jest, moi drodzy, kod, który jest naprawdę bardzo fajny, ponieważ, słuchajcie, ten kod da wam coś naprawdę kozackiego w gierce. Jednego, słuchajcie, z najlepszych petów w całej grze, moi drodzy, jak go użyjecie. Ja już go, słuchajcie, wykorzystałem, ale słuchajcie, ten kod da wam nic innego, jak, moi drodzy, peta, który nazywa się, zobaczcie, Amy Chow. To jest, moi drodzy, naprawdę bardzo fajny pet, naprawdę, zobaczcie. Ma on plus 30 XP, więc naprawdę, moi drodzy, bardzo fajnie on wygląda. I zobaczcie, że to jest pet, moi drodzy, o randze Exotic, czyli naprawdę, moi drodzy, unikatowy super pet. I pamiętajcie, aby, słuchajcie, koniecznie ten kod wykorzystać. A teraz, słuchajcie, przejdziemy do może kolejnego kodu, słuchajcie, który zobaczymy, czy działa. I słuchajcie, zobaczymy, czy działa, moi drodzy, kod, no nie wiem, wpiszmy sobie coś cokolwiek, moi drodzy. Na przykład spróbujmy, na przykład, nie wiem, Riders Tails, zobaczmy, moi drodzy, Riders Tails, moi drodzy, czy działa Riders Tails, zobaczmy. I moi drodzy, taki kod niestety nie istnieje, więc słuchajcie, nie udało nam się strzelić kolejnego kodu, ale moi drodzy, zobaczmy teraz kolejny kod działający. Ja ogólnie, słuchajcie, tak na przemian, słuchajcie, dajemy jeden kod, który jest, działa i jest na liście, a drugi kod, słuchajcie, który patrzymy, czy może działa, słuchajcie, może znajdziemy, słuchajcie, jakiś ukryty kod, coś takiego. W każdym razie, moi drodzy, czas teraz przejść do kolejnego kodu i, moi drodzy, kolejny kod to jest, moi drodzy, kod, który nazywa się, już wam pokazuję, Thumbs Up. Thumbs Up, jakby tak przetłumaczyć, słuchajcie, tak w słowo po słowie, tak litera po literze. I ten, moi drodzy, kod Thumbs Up, moi drodzy, daje wam też, moi drodzy, Chao, w ogóle już go wykorzystałem. I, moi drodzy, ten kod daje wam Bloxian Chao, czyli, moi drodzy, dokładnie tego Chao. Jest on naprawdę fajny, zobaczcie, też ma plus 30 do XP. Jest on, moi drodzy, bardzo, bardzo fajny i wygląda, słuchajcie, on super, więc naprawdę, słuchajcie, bardzo warto wykorzystać, słuchajcie, ten kod, zanim, moi drodzy, on przepadnie, już będzie, słuchajcie, expired, więc naprawdę, moi drodzy, bardzo fajny pet, polecam wam ten kod i spróbujmy teraz, moi drodzy, znaleźć kolejny, może jakiś ukryty kod, więc na przykład spróbujmy sobie, nie wiem, może na przykład, nie wiem, Metal, nie wiem, Metal Tails, na przykład spróbujmy, moi drodzy, Metal Tails, nie wiem, słuchajcie, zobaczmy, nie działa, niestety, moi drodzy. Dobra, przejdźmy teraz do kolejnego kodu, słuchajcie, który na pewno działa i jest to, moi drodzy, bardzo przydatny kod, słuchajcie, uważam, że jest to jeden z najbardziej przydatnych kodów, zwłaszcza, moi drodzy, w update'cie, ponieważ, słuchajcie, jak macie update i, słuchajcie, musicie zbierać, na przykład, moi drodzy, grape, jak tutaj, czyli, moi drodzy, taki po prostu, o, zobaczcie, coś takiego, to, moi drodzy, do tego bardzo się wam przyda magnes, moi drodzy, magnes, magnes, magnes. I naprawdę, moi drodzy, aby zbierać to bardzo, ale to bardzo przydaje się, moi drodzy, coś takiego jak magnes, bo wtedy, słuchajcie, nie musicie tego trafiać, tylko wystarczy, słuchajcie, że przejdziecie obok tego i, słuchajcie, to się do was przyciąga. I, moi drodzy, kolejnym kodem jest, moi drodzy, kod Amazing 35, moi drodzy, czyli kod właśnie na 30 minut magnesu. Jest on naprawdę bardzo kozacki, słuchajcie, polecam wam go wykorzystać przed jakimś trudnym update'em, gdzie, słuchajcie, musimy zbierać coś, co leży właśnie, słuchajcie, na ziemi, w co nie musimy, słuchajcie, strzelać i wtedy, moi drodzy, te kody magnesowe nam się bardzo przydają, moi drodzy, ja już to wykorzystałem. W każdym razie, moi drodzy, naprawdę się wam bardzo przyda ten kod, uwierzcie mi, moi drodzy, że naprawdę nie pożałujecie, słuchajcie, jak go wykorzystacie przy okazji, słuchajcie, expianda jakiegoś, słuchajcie, update'u. Tylko pamiętajcie też, moi drodzy, aby go nie zużyć na marne, bo, słuchajcie, no szkoda by było. W każdym razie zobaczmy teraz na przykład jakiś kolejny kod, słuchajcie, spróbujmy znaleźć, może na przykład, nie wiem, Metal Amy, słuchajcie, może jakiś metal w ogóle będzie działał, słuchajcie, okej, kod nie działa, w każdym razie przejdźmy teraz, słuchajcie, do kolejnego kodu. Kolejny kod, słuchajcie, to jest, uwaga, już wam pokazuję, to jest kod, który, słuchajcie, nazywa się 25K, czyli, moi drodzy, jest to chyba kod z okazji 25 tysięcy lajków, coś takiego, moi drodzy, nie pamiętam już, w każdym razie jest taki kod 25K. I moi drodzy, ten kod jest tak samo przydatny jak Amazing 35, ponieważ, słuchajcie, ten kod daje wam 30 minut magnesu. I naprawdę, moi drodzy, ten kod jest bardzo, bardzo przydatny. I pamiętajcie, aby go koniecznie, słuchajcie, wykorzystać we właściwej okazji, czyli, moi drodzy, nie tak, że o, sobie wykorzystam, tylko, słuchajcie, jak zbieracie do update'u, jak moi drodzy, expicie jakąś postać, słuchajcie, jak na przykład zbieracie właśnie grape czy coś, słuchajcie, zbieracie, to wtedy go wykorzystajcie, bo, słuchajcie, naprawdę, żeby tego nie zmarnować, tylko, słuchajcie, wykorzystać, kiedy on działa. I teraz, moi drodzy, pokażę wam jeszcze jeden, słuchajcie, ostatni kod, który, moi drodzy, jest bardzo tajemniczym kodem, ponieważ, słuchajcie, ten kod, on ogólnie działał, on działał, słuchajcie, w przeszłości. To jest, moi drodzy, kod Rider i ten, moi drodzy, kod już nie działa, zobaczcie, ten kod jest już expired. Ten kod, moi drodzy, jak go wykorzystałem kiedyś, moi drodzy, to on mi dał, zobaczcie, coś takiego jak Rider Sonic i to jest naprawdę bardzo fajna postać, słuchajcie, ta postać później była do kupienia, więc, moi drodzy, jeżeli zdążyliście wykorzystać, słuchajcie, ten kod Riders, to naprawdę, moi drodzy, jesteście kozakami. W każdym razie, moi drodzy, niestety ten kod już nie działa, jest on, słuchajcie, już nieaktywny, więc, słuchajcie, on już wygasł i niestety, moi drodzy, nie ma już jak... O, zobaczcie, mam jeszcze Summer Amy, zobaczcie, no kosztuje 600 robuxów prawie. W każdym razie, moi drodzy, ten kod naprawdę warto było wykorzystać. W każdym razie, moi drodzy, to były kody, które chciałem wam pokazać w tym odcinku. Pamiętajcie, słuchajcie, aby zwłaszcza mądrze wykorzystać, słuchajcie, kody na boosty i na magnes, słuchajcie, bo naprawdę, moi drodzy, te kody na magnes potrafią wam pomóc bardzo, ale to bardzo przy zbieraniu, słuchajcie, rzeczy do update'u, więc naprawdę pamiętajcie o tym i serio wykorzystajcie je we właściwym momencie. Więc elo, papa, słuchajcie, siema i pamiętajcie, łapka w górę, subik z dzwonkiem i napiszcie w komentarzu, słuchajcie, czy jeszcze jest jakiś kod, który ja przegapiłem, więc elo, papa i siema.